Cześć! Mam na imię Gosia, a to jest program Pastorze Pogadamy. Jeśli się znamy, to już wiesz, o co chodzi, a jeśli się nie znamy, to po prostu ja zadaję wasze pytania, możesz mi je napisać na Instagramie, link znajdziesz na dole, a potem zadaję je pastorowi, tak żebyś ty nie musiał, nie musiała. No i skoro mowa o pastorze, to zapraszam Alka Koniecznego, pastora Społeczności Miasto.
Cześć Gosia, witam wszystkich, ja z kawką.
Dziękuję ci bardzo.
No i zaczynamy. Kolejny odcinek przed nami.
Tak, dzisiaj temat jakże ważny i pytań o to było mnóstwo.
Super.
Spodziewasz się, co to jest? Wiesz, co to jest.
No słuchaj, wiemy co to jest, ale powiedz to!
Ale ja wam powiem wam, to są to finanse. Finanse, temat gorący, ale temat też często ukrywany.
Yes.
Mam wrażenie, że mówimy o tym, a potem i tak nie mówimy, że mówimy o transparentności, a potem nikt nie wie, skąd się biorą pieniądze i wszystkim się wydaje, że w kościele mamy bogatych wujków z Ameryki, z mega churchy, które nas sponsorują. Ale z tego, co wiem, tak nie jest, więc może powiedz nam, z czego utrzymuje się społeczność miasto?
Super. Znaczy, my zasadniczo w Kościele Miasto staramy się być bardzo transparentni w tym temacie, mówić wprost o finansach i mówić też wprost, z czego się utrzymujemy. A utrzymujemy się w 100% z ofiar, dziesięcin, darowizn, można to różnie nazwać, różnie podejść, ale z datków, które dają osoby, które są częścią tej społeczności, ewentualnie sympatyków, którzy po prostu chcą wesprzeć to. Więc przede wszystkim taki miesięczny budżet społeczności miasto, takiego ewangelicznego kościoła jak miasto, to są dziesięciny członków tej wspólnoty.
Okej, to czym jest dziesięcina? Bo nie wszyscy wiedzą i to brzmi jakby, jak ja tłumaczę moim znajomym, czym jest dziesięcina, to mówią, że chyba mnie porąbało, że oddaję aż tyle do kościoła.
Tak, tak, tak. Aż tyle. W sumie 10% to nie jest aż taki duży. <laughs> Jak spojrzymy na podatki, no tak, a jeśli spojrzymy na podatki, jakie są chociażby w naszym kraju, no to byśmy stwierdzili, że akurat 10% to nie jest taki duży podatek, aczkolwiek dziesięcina nie jest podatkiem.
Jak możesz mieć 100, a 90, to jakby to jest dużo.
Dziesięcina to jest zasada, którą widzimy w Biblii i która wynika z tego, że my po prostu jako chrześcijanie wierzymy, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga, że całe błogosławieństwo finansowe, materialne, które mamy, ono pochodzi od Boga i że to nie wszystko zależy tylko od mojej ciężkiej pracy, ale też od tego, że Bóg nas błogosławi. I Bóg uczy nas właśnie hojności, uczy nas takiego otwartego serca, nie tej postawy materialistycznej, konsumpcyjnej, właśnie ustanawiając tą zasadę, że pierwsza, dziesiąta część naszych przychodów to jest ta część, którą oddajemy do domu Bożego, czyli po prostu do wspólnoty, w której jesteśmy. I z tego się utrzymuje Kościół. Inaczej Kościół nie może funkcjonować. To wszystko, co robimy tutaj, nie mogłoby funkcjonować, no bo kto miałby to utrzymywać, nie? I zobacz, że teraz bardzo często nie lubimy tego, kiedy i sprzeciwiamy się nawet teraz w mediach jest głośno, żeby państwo i utrzymywało organizacje religijne. Bo nie każdy chce dawać finanse na jakąś organizację. No i my mówimy amen na to. Nie każdy musi dawać, bo nie każdy się utożsamia z tym, co robimy. Ale ci, którzy się utożsamiają, no właśnie, jeśli oni nie będą wspierali tego, no to nie może funkcjonować. Więc myślę, że jest to jak najbardziej sensowne i logiczne i to sprawia, że ci, którzy są zaangażowani, oni to utrzymują, ci, którzy nie, nie muszą nic z tym robić i przykładać do tego ręki. Więc tak funkcjonujemy i tak działamy jako społeczność miasto.
Okej. Mam nadzieję, że to trochę wyjaśniło naszym odbiorcom i odbiorczyniom.
No ja też mam nadzieję.
Dobra, pierwsze pytanie za nami. No dobra, mamy te pieniądze od naszej społeczności.
Mhm.
Część ludzi oddaje dziesięcinę, część nie.
Mhm.
To też wiemy, jak jest albo nie wiemy.
Tak.
Jakby nie wszyscy oddają dziesięcinę.
To jest...
To jest dobrowolne, to nie jest tak, że to jest składka członkowska i podpisujesz cyrograf i <laughs> musisz po prostu zawsze nam dać 10%.
Tak. Tak.
Po prostu jest dobrowolne i jakby sam rozsądzasz sobie, czy chcesz to dać, czy nie.
Tak. Ale też zawsze mówimy o tym wprost i to też chciałbym zaznaczyć, że jeżeli ktoś jest na stałe częścią wspólnoty i stwierdza, że on nie będzie wspierał, no to tak po jakimś czasie zawsze pytamy, ej, czy inni mają utrzymywać za siebie i mają utrzymywać, ponosić ten koszt, czy dzielimy to sprawiedliwie i dzielimy to tak, że wszyscy to robimy. Bo to też chyba mam wrażenie, że jest sensowne i logiczne, że nie tylko niektórzy mają to robić, ale zasadniczo każdy. Więc zawsze po jakimś czasie jest to pytanie pada, no bo czemu jedni tak, a drudzy nie? To byłoby dosyć, jak to mówię, po prostu niesprawiedliwe.
Tak. Mhm.
No.
No dobra, no to ile kosztuje prowadzenie kościoła? Jesteśmy tutaj w Gdańsku, prawie centrum miasta, można powiedzieć centrum biznesowe miasta, obok nas akademickie, po drugiej stronie ulicy mamy Uniwersytet Gdański, jest dosłownie okna w okno, dzisiaj jest akurat sobota, jak to nagrywamy, ale normalnie widzimy ludzi, którzy tutaj pracują, jest Alchemia, jest Olivia Business Center, no to jakby miejsce dla SKM-ki minuta, miejsce prestiżowe, no to chyba nie jest tanio.
No. I akademickie. Prestiżowe.
<laughs> Ile kosztuje kościół?
Tanio nie jest. <laughs> To zawsze zależy od skali, na jaką działamy. I wiadomo, możesz sobie zrobić grupę domową, kościół domowy w mieszkaniu i powiesz, nie ponosimy żadnych kosztów. Ja mówię, no jasne, ale twój wpływ też jest <laughs> ograniczony. I to nie jest tak, że robiąc kościół w domu możesz mieć taki wpływ, jak robiąc kościół właśnie w dużym miejscu, gromadząc wiele osób, mając media społecznościowe i działając w ten sposób. Jeżeli chcesz, nie wiem, współpracować, nie wiem, z miastem, z władzami, z jakimiś organizacjami, no to do mieszkania nie zaprosisz i nie powiesz, o, tu mamy oficjalne spotkanie.
No chyba że jesteś początkiem społeczności miasta, to wtedy zaprosiliśmy do mieszkania.
No tak, ale nie zaprosiliśmy władz miasta albo nie zaprosiliśmy jakiegoś prezesa jakiejś organizacji do mieszkania, bo słuchaj, jest taka, mamy tutaj taki kościół w domu, nie?
No nie, no.
No jakby, więc można powiedzieć, w domu robimy kościół bezkosztowo, nie? Potem możesz spotykać się w jakimś małym lokalu, no to będzie mniej kosztowało. Możesz spotykać się, nie wiem, na plaży i to też się nie będzie kosztowało, ale jeżeli chcesz spotykać się w miejscu, które jest w stanie pomieścić więcej osób, jest to łatwo dostępne, miejsce, które no też jakoś coś sobą reprezentuje, a nie jest po prostu jakimś magazynem starym.
Coś sobą reprezentuje. <laughs> Też tam byliśmy.
Tak.
<laughs>
Byliśmy w różnych miejscach, ale więc to kosztuje i ja zawsze apeluję o taką mądrość, nie? Że no jeżeli jesteśmy w stanie i chcemy podjąć to wyzwanie, no to to zróbmy. No a jeżeli nie, no to nie jesteśmy w stanie czegoś utrzymać, no to tego nie róbmy. No i takie miejsce jak tutaj mamy kosztuje sporo. <laughs> Kosztuje ponad 30 tysięcy miesięcznie, nasze miejsce konkretnie. Ale i pamiętam, że kiedy wchodziliśmy do tego miejsca, no to było takie, jak dużo to kosztuje. No to kosztuje dużo, ale w sumie akurat mamy dobrze wynegocjowaną umowę ostatecznie, bo dzisiaj to i za tyle jest ciężko znaleźć w takim miejscu taki metraż.
Ile my tu mamy metrów, kojarzysz?
650 metrów, więc ja myślę, że po prostu jeżeli chcemy działać na większą skalę, no to musimy podejmować i ponosić koszty. I ja też sprzeciwiam się takiemu myśleniu, że no w kościele to nie ma co wydawać pieniędzy. No ja mówię, no właśnie na to chcemy wydawać pieniądze. Chcemy wydać pieniądze na to, żeby tworzyć kościół, żeby gromadzić tu ludzi, żeby to było miejsce, które sobą coś reprezentuje, w którym możemy i organizować jakieś wieczory uwielbienia, i tygodnie modlitwy, i nagrywać podcasty, i robić kościół dziecięcy, i młodzieżówkę, i wszystko.
Chcemy, no.
Więc no, tak to bym odpowiedział na to pytanie. Mam nadzieję, że satysfakcjonująco.
Satysfakcjonujące dla Was? Możecie dodać pytanie, zawsze zachęcam.
Jakichś już niuansów umowy nie będę zdradzał.
Detale, ale możecie wpadać i zapytać o coś tam, albo możecie napisać, ale też mamy umowę pomiędzy nami a firmą, więc nie możemy wszystkiego Wam powiedzieć.
Tak. Tak.
No dobra, mamy utrzymanie kościoła.
Mhm.
Kościół, nie chcę porównywać go do firmy, no ale czasami trochę tak na to patrzymy.
Mhm, mhm.
Każdy kościół ma swojego prezesa i ma swój zarząd. U nas jest to, każdy kościół, każda firma, no kościół ma pastora, ma radę starszych, ma liderów. Powiedz mi proszę, ile osób jest u nas zatrudnionych w kościele? Ja wiem, jaka jest odpowiedź, ale powiedz proszę naszym słuchaczom i ile zarabiają?
Tak. Obecnie mamy zatrudnioną jedną osobę, tylko ja jestem na etacie w kościele. Mieliśmy w swojej historii już maksymalnie 3 osoby, w sensie 2 na pół etatu i ja na cały etat. Ale obecnie mamy tylko ja jestem na etacie zatrudniony. I co było dalej?
I ile zarabiasz?
A, ile zarabiam? Wiesz co, pensja u nas pastora, ona wynika, przyjęliśmy standardy, które zostały przyjęte w uchwale jednej z największych denominacji ewangelicznych w naszym kraju i tam wynagrodzenie pastora zależy od wielkości wspólnoty, co ma jakiś sens, myślę.
Mhm. Mhm. Okej.
I zgodnie z tą uchwałą, na przykład, tak jak u nas jest ponad 100 osób, to tam jest 140% średniego wynagrodzenia krajowego w danym roku, nie?
Mhm.
Czyli wraz z wzrostem też wzrasta wtedy ten procent, znaczy wzrasta wynagrodzenie i tak samo wraz ze wzrostem wspólnoty wzrasta to wynagrodzenie, nie?
Okej.
Czyli na przykład jak będzie powyżej 200, to tam jest chyba 150%.
Mhm. Mhm. Okej, mam dodatkowe pytanie.
No.
Narodziło mi się właśnie. Bo skoro jakby Kościół powiedziałeś 30 tysięcy, twoje wynagrodzenie 140 średniej krajowej procent, tak?
No.
Dobrze powiedziałam?
Tak.
No to jest trochę kasy.
No.
Nie wszyscy płacą dziesięcinę.
No.
Czy zawsze spinamy się z rachunkami i zawsze dostajesz pensję na czas?
<laughs> No nie, ja w ogóle nie pobieram tych 140%, bo tak dla zainteresowanych teraz było 8 tysięcy, więc 140% to jest jakieś 11 tysięcy
Mhm.
wynagrodzenie. No ja nie pobieram 11 tysięcy wynagrodzenia. Nie jest to ten czas. No i rzeczywiście czasem w ogóle nie, były takie momenty, że nie pobierałem wynagrodzenia, dlatego że nigdy nie chcę, żeby wynagrodzenie pastora było obciążeniem dla wspólnoty i żeby dociskało w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie się utrzymać.
Mhm. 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 Okej.
Więc bywało i tak. Bywało i tak, że nie miałem tego wynagrodzenia. No i na tym etapie nie pobieramy tych 11 tysięcy, które by wynikały z tej uchwały, ale po prostu taką przyjęliśmy standard, że to jest jakieś takie miejsce, w którym byśmy chcieli być, że to jest po prostu spoko układ, w którym nie trzeba cały czas, wiesz, analizować, bo to zawsze rozmawiać z radą starszych, czy z kościołem, jaka to będzie pensja, a tak jest uchwała, która gdzieś tam funkcjonuje od lat w wielu wspólnotach, no i uznaliśmy, nie musimy na nowo koła wymyślać.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Więc tak to działa.
Ma to sens. Ma to sens.
No.
Ma to sens, życzę Ci i nam, żeby nas było stać.
No, no.
<laughs> Żeby nas było stać na wszystko, bo faktycznie ułatwiłoby to nam trochę życie.
Jasne.
Mam wrażenie, że jednak jeśli Kościół rośnie, jakby No właśnie, robimy takie rzeczy, więc fajnie było, jakbyśmy mogli też ludziom płacić za to, bo wydaje mi się, że pięknie jest hojnie żyć i hojnie siać i robić rzeczy za darmo, ale w pewnym momencie już wchodzisz na taką jakość, że fajnie było mieć na to finanse, więc dziękuję wszystkim, którzy nas wspierają, ale też zachęcam do dalszego wspierania.
Mhm. Tak. Znaczy ja zawsze jestem zdania, że no właśnie, trzeba mieć ten balans i nie oczekiwać i nie cisnąć z tą jakością, z tym poziomem do takich granic, w których po prostu, a później mówić, no, że to kościół, no to tutaj trochę jesteśmy w stanie wynagrodzić i tak dalej, no, że trzeba znajdować w tym mądrość. No tak jak mówiłem z tym lokalem, no właśnie wchodzimy na jakiś poziom, warto rozwijać się, no ale też nie każda wspólnota od razu musi wchodzić do takiego miejsca, tak jak powiedziałeś. Byliśmy i w magazynie, i byliśmy w mieszkaniu, i byliśmy w starym kinie, zapyziałym, wszystko trzeszczało.
W starym kinie, w którym wszystko trzeszczało. W studiu byliśmy, to chyba piąta ja jeszcze byliśmy w sali konferencyjnej, no także długa droga.
No, sali konferencyjnej, więc byliśmy w najróżniejszych miejscach, no i to jest jakaś droga i to jest fajne, to jest dobre, że mamy taką drogę, no i tak trzeba działać.
No dobra, jest taki fragment w Biblii, oddajcie Bogu co boskie, Boże, a cesarzowi co cesarskie, więc mówimy o podatkach, czy mamy jakąś ulgę, czy podatki nas dojeżdżają, jakby jak to jest?
No nie, to jest właśnie przywilej, jaki mają kościoły, <clears throat> że, znaczy w ogóle duchowni są zwolnieni z takiego podatku dochodowego, jeśli chodzi o działalność tą duszpasterską. My płacimy ryczałtowo podatek, więc mamy tam określony ryczałt i on zależy od ilości wiernych w stosunku do populacji w tym regionie, w którym działa kościół.
To my jakby dajemy jakieś statystyki, nie wiem, do GUS-u albo do czegoś, bo ja pracuję w budżetówce, <laughs> więc mamy różne statystyki i...
Nie no, oni, nie, to Urząd Skarbowy tam ma jakieś te swoje rewiry, no i po prostu ty dajesz znać, ilu masz tych wiernych w swojej parafii, tak zwanej, no i potem możesz, w zależności od tego masz tam ustalany ryczałt.
Okej. Okej.
Więc płacimy ryczałtowo podatek dochodowy, więc to jest spora ulga. Mamy niższy ZUS, ale też mamy niższe emerytury, niższe niż najniższe krajowe, bo to jest na podstawie odrębnej ustawy. Więc to ma wszystko swoje plusy i minusy. No i co? I też Kościół nie płaci podatków od, no właśnie, od ofiar, od darowizn na cele kultu religijnego. Czyli wszystko to te dziesięciny, ofiary i zbiórka pieniędzy na wydarzeniach, na nabożeństwach, od tego nie płacimy podatków, więc to jest bardzo korzystne.
Miła właśnie.
Więc to jest ta korzyść, którą mamy jako...
Mamy coś z tej branży.
Tak. No ale wiesz, to wszystko ma znowu plusy i minusy, bo za lokal płacimy i mamy podwyżkę jakąś tam inflacyjną i prądy, media, to wszystko nas tak jak inne firmy mają, ale my nie mamy tak, że wrzucimy podwyżkę inflacyjną do naszych dziesięcin albo powiemy teraz płacicie więcej.
Teraz płacicie 15.
Tak, nie? No to jakby to tak nie działa, więc to wszystko wydaje mi się, że jest jakoś w miarę sensownie ułożone, tak żeby się, no, żeby się układało.
<laughs> Okej.
To będzie taki niuans, ale dla mnie był zaskoczeniem, bo ja płacę dziesięcinę, płacę, wpłacam, hojnie sieję, jakkolwiek zwał, tak zwał, wierzymy w hojne sianie, o czym będziemy mówić za chwilę.
No.
Ale mamy coś takiego jak zwrot podatku od darowizny na cele kultu religijnego, tak się powinien nazywać ten przelew.
Mhm. Religijnego, no.
I podobno od tego można odliczać, to się odlicza od podatku, dostajesz za to zwrot jakiejś tam swojej części podatku i czy ja od tego muszę oddać wtedy dziesięcinę, jeśli to przychodzi z powrotem na moje konto? To jest skomplikowane pytanie, no bo w sumie odliczam coś, co już dałam, więc zostaje jakby gratis i czy ja powinnam potem znowu to oddać?
Nie. No i jakby to jest bardzo ważne. Dobra, tak, dokładnie.
Faryzeusze są wśród nas. <laughs>
Więc jakby chciałem powiedzieć, Kościół nie prowadzi tej samej działalności, celem działalności Kościoła nie jest ten sam cel, który jest celem działalności Urzędu Skarbowego. <laughs> Więc jakby my nie ogarniamy takich niuansów i jakby nie odpowiem w tym sensie na to pytanie, czy masz oddać coś pod dziesięcinę od tego, od tamtego.
Okej.
My z moją żoną po prostu na przykład oddajemy dziesięcinę z każdego wpływu, który przychodzi na nasze konto osobiste, którym możemy po prostu zarządzać dowolnie. I wtedy naszym pierwszym przelewem jest dziesięcina, 10% tego oddajemy. Więc oddajemy od 500 plus, czy tam teraz 800 plus, czy oddajemy dziesięcinę od, nie wiem, jakiegoś, no nie, jakiegoś prezentu, który otrzymamy, nie wiem, no cokolwiek to jest, po prostu oddajemy. Taką przyjęliśmy sobie zasadę, więc jak coś wpływa na nasze konto. Natomiast wiem, że tam kiedyś było też pytanie o zyski, jeśli chodzi na przykład z ETF-ów, czy w ogóle akcji, obligacji.
Ja w ogóle nie wiem, co to jest, ale dostałam to pytanie od osoby, która zajmuje się podatkami, <laughs> więc...
Ja chciałem powiedzieć, że szanuję kogoś, kto inwestuje w ETF-y. Ja mogę zbić żółwika. Też to wszedłem i tak jak mówiłem, emerytury mamy słabe, więc tak, więc w ETF-y wszedłem i szanuję i chętnie zawsze wymienię w komentarzach jakieś świeże informacje na ten temat.
Obligacje, akcje, lokaty, ETF-y.
Natomiast no, zasadniczo tam te wzrosty i spadki, no to nie są pieniądze, którymi my zarządzamy. Gdybyś może wziął sobie ETF-y dywidendowe, to już dla Ciebie, kto jest w tym temacie, to wtedy, jeżeli wypłaconość dywidenda, no to możesz pomyśleć o dziesięcinę, natomiast jeżeli masz tam jakieś wzrosty na lokatach, na ETF-ach, na akcjach, obligacjach, no to w tym momencie tymi pieniędzmi tak nie zarządzasz, one są gdzieś tam w jakimś sensie zamrożone. Whatever.
<laughs> Ja już się zgubiłam.
Ja myślę, że Kościół w ogóle się nie zajmuje takimi rzeczami.
Ja już odpadłam.
My nie jesteśmy urzędem skarbowym, my nikomu nie zaglądamy do portfela, nie mówimy ej, ile oddałeś, czy oddałeś od wszystkiego, dziesięcinę na pewno, a czemu w tym miesiącu było mniej niż w poprzednim. Po prostu my wierzymy, że to Duch Święty każdemu mówi, co ma robić ze swoimi pieniędzmi. My edukujemy, my nauczamy, mówimy o jakichś standardach, o kulturze, a każdy musi podejmować te decyzje samodzielnie.
Okej.
Dzięki. No dobra. Już wieńczę. Już ostatnie pytanie. Wracamy do Bożych perspektyw. Mamy kilka serii o finansach. Nie pamiętam teraz ich tytułu, ale pewnie podepnę gdzieś tu gdzieś będą. Okej, mówimy o życiu hojnie w Kościele. To jest jakby trochę taka nomenklatura, którą mamy. Życie hojnie, czyli jakby właśnie nie dość, że mamy dziesięcinę, też lubimy siać, czyli jakby błogosławić, kogoś wspierać finansowo.
Tak. Tak.
Nie zawsze jest to wygodne. Czy ty masz jakieś tipy o tym, jakbyś to robił, jak ty to robisz? Może coś też opowiedzieć, jakby ponad to 10%?
Jasne.
I dlaczego w ogóle?
Tak, no właśnie, bo my w ogóle nie myślimy o dziesięcinie jako o hojności. Że dziesięcina to jest tak, że my oddajemy ze 100%, które otrzymujemy od Boga, 10 oddajemy, a resztę możemy sobie zachować. To jest bardziej nasz mental i mocno w to wierzymy, bo po prostu wierzymy, że Bóg jest naszym dawcą, jest naszym zaopatrzycielem, że On się o nas troszczy. Więc to, co dajemy z tych 90%, to dopiero traktujemy jako hojność i ja myślę, że to jest właśnie piękne, bo Bóg ma hojne serce. On tak umiłował świat, że dał swojego syna, nie? To jest w ogóle oddał swojego syna, abyśmy my mieli życie wieczne, więc to jest największy wyraz tego, że On daje swojego pierworodnego syna. No i my też w ten sposób chcemy myśleć. Chcemy być ludźmi, którzy nie mają zamkniętych dłoni, ale otwarte. Chcemy być nie jakimś stawem, w którym po prostu gromadzimy, gromadzimy i wciąż się boimy, że mamy za mało, ale chcemy być rzeką, przez którą płynie to błogosławieństwo. Bo wierzymy, że no to jest odzwierciedlenie tego życia, do którego zaprasza nas Bóg. To jest odzwierciedlenie tej drogi Jezusa, którą On nas prowadzi. I w ogóle ciekawe jest to, że jeśli spojrzymy sobie na wielu bogatych ludzi, mówię o bogatych ludziach, a nie ludziach, którzy chcą się koniecznie dorobić, to zobaczymy, że wielu z nich jest właśnie filantropami, że oni właśnie hojnie dają. Dlaczego? Bo oni zobaczyli pewną zasadę, na której Bóg posadowił ten świat, nie? Że kto hojnie sieje, ten będzie też obficie zbierał, nie? I co zasiejesz, to zbierzesz. Więc my staramy się właśnie w ten sposób żyć. I to w ogóle jest bardzo ważne, że to nie zależy od tego, ile zarabiasz. To jest w twoim sercu, w twoim myśleniu. I dzisiaj my jesteśmy bardzo nastawieni na zysk, na posiadanie, na to, żeby mieć więcej. A no my staramy się uczyć ludzi, żeby nie byli przywiązani do tego posiadania tak bardzo i żebyśmy my nie byli do tego, że tego lęku, że mi zabraknie, tylko żebyśmy byli ludźmi, którzy błogosławią. I nie musisz od razu oddawać po prostu samochodu, wszystkich swoich oszczędności, ale możesz po prostu zaprosić kogoś na obiad, możesz postawić komuś kawę, możesz powiedzieć, ej, to ja dzisiaj po prostu zapłacę. Możesz zrobić bez okazji komuś prezent. Wow! Wiecie, to są postawy, które są tak bardzo niewspółczesne i nie dzisiejsze, niepowszechne, że one same w sobie zmieniają atmosferę w relacjach, zmieniają atmosferę po prostu w naszym życiu. W ogóle w Biblii czytamy, że więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu.
I naprawdę tak jest. Ja w swoim życiu mogę to potwierdzić, że mnie najbardziej cieszy, kiedy daję, nie wtedy, kiedy biorę.
Mm.
I oczywiście cieszę się, kiedy mam prezent, cieszę się, kiedy zarabiam, cieszę się, kiedy możemy coś sobie z żoną kupić, ale największą mam radość wtedy, kiedy możemy po prostu dać komuś i widzieć tę radość, widzieć to zaskoczenie, widzieć, jak to zmienia coś w życiu drugiej osoby.
Mm.
I co jest najpiękniejsze, że to nawet nie chodzi o to, że... Znaczy to chodzi przede wszystkim o to, a nie chodzi o to, żeby coś dać w zamian, ale kiedy my mamy hojne serce, to Bóg nigdy o nas nie zapomina, nie? I zawsze to się wiąże z tym, że nad nami też jest błogosławieństwo. I wielu bogatych ludzi, nawet niewierzących, oni widzą, że tak to działa.
Mm.
Bo Bóg powiedział, że tak właśnie będzie ten zasada siania i zbierania będzie na zawsze trwała, dopóki świat istnieje. I tak to właśnie dzieje się. I czasem trudno jest nam zacząć to. Może tobie trudno zacząć, czy wspierać twój lokalny kościół dziesięciną, czy tym bardziej być hojnym. Ale w Biblii też czytamy o tym, że kto sieje we łzach, ten zbierać będzie, żąć będzie w radości. I moja droga z żoną też jest taka, że my musimy się tego uczyć. Dawanie i oddawanie czegoś, co ja mam, nie jest naturalną postawą. Naturalną postawą, którą wysysamy często z naszych domów, z tej kultury, w której jesteśmy, to jest to, że ja muszę brać i trzymać blisko siebie.
Mm.
Więc czasem sialiśmy we łzach, czasem robiliśmy to trochę tak: Boże, naucz nas tego, Boże, pokaż nam, jak to robić.
Mm.
No i to, co mogę powiedzieć z perspektywy lat, że nigdy się nie zawiedliśmy i jak bardzo w łzach byśmy nie siali, to nigdy nie będziemy bardziej hojni niż nasz Bóg.
Amen. Amen. Chciałam zadać pytanie, czy jeszcze masz coś do dodania, ale mam wrażenie, że ta odpowiedź już była tak kompletna, już tak zmiotłej, że nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za to, że nas słuchaliście.
Tak.
Mam nadzieję, że się czegoś dowiedzieliście. Może zainspirowaliśmy Was do hojnego siania i nie byłabym sama, jakbym nie powiedziała tu albo tu będzie link wsparcia, <laughs> więc wesprzyjcie nas, jeśli macie ochotę.
Tak.
Może to jest pierwszy krok do tego, żeby żyć hojnie.
Jeśli macie ochotę.
Więc dzięki, Alek. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!
Pa.